Mam kolejnego gościa.
Dzień dobry.
Siema.
Jedziemy.
I gramy tutaj. I mówcie, czy u was spa- spadł śnieg już.
Bo u nas padł mróz.
No. Tutaj właśnie y, gramy. I, i może jeszcze napiszcie w komentarzu, co byście chcieli nagrać.
O, dzieci po autograf przychodzą.
Nie teraz.
A ile ma być łapek w górę, żeby był kolejny odcinek?
Z pięć.
Co tak mało? Siedem.
No nie, bo nie przebili jeszcze sześciu.
A no tam multikonto nic nie pomoże.
No tak.
Czekaj. Polecam subskrybować kanał Emil Games.
Mm. Polecam też yy, Domin Domin.
Po, napiszę coś pod komentarzem.
Napiszcie coś pod komentarzem, to może wam przypnę serduszko. Coś fajnego. I właśnie tutaj ginę
A od ósmego stycznia wracają u mnie odcinki. Może coś z panem Emilem nagram. Dobra, siema, siema.
w standoffach.
Możemy nagrać.
Hmm. Tutaj
Jak nie jeden, to drugi.
Ale po południu to bardziej cieplej było, nie?
no.
Aż za gorąco.
No w sumie trochę zimno jest. Się zapytam.
Jest bardzo zimno dzisiaj.
Zapytać się śnieg spadł. Pytam. A ja jestem z przyszłości i widziałem, że co druga osoba nie subskrybuje Emila kanału.
Hmm.
Więc lepiej to zmień, bo Emil przyjdzie do ciebie w nocy i już nie będzie tak za wesoło.
Ukradnę ci pieniądze.
Oj, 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 oj.
Nagramy. <laughs> Po co, po co, po co? <clears throat> Właśnie tutaj jest późna godzina. Nie. Cicho. I się pytałem po pierwsze. Kucholcu. Tutaj. Muszę. Musimy. I właśnie. Jeszcze dzisiaj może jeszcze jeden będzie filmik. Jeśli zdążę. No. I to wszystko. O nie.
Ktoś strzela.
Ale więcej!
No bardzo dobrze. Ale więcej. Let me see.
Tutaj. O nie.
You very. I się... I napiszcie w komentarzach, czy znacie dobrze angielski.
No.
Subscribe kanał All Your Games.
O, już trzy power cube.
No widzicie,
Nawet nie wiedziałam. O nie, wściekły jest. I. I.
Koniec gry.
Pora.
Ale dobry skład mieliście.
Ja z tymi nie gram. Wolę już solo.
Jakich ty, pokaż jakich masz zadymiarzy. A nic się jeszcze nie dropło.
No nie. Bo mam najgorsze konto.
Mam mniej pucharków od ciebie. Ja mam o dwóch zadymiarzy od ciebie więcej.
Ej, my odlat odlatujemy do Barcelony na pięć minut.
Okej.
Czekaj, czekaj.
A gdzie jest ta bardzo?
Barcelona tam za, za, za rogiem.
Po piłkę idziecie? Po piłkę idziecie?
No to idzie, idziemy po piłkę i do Barcelony.
Do, i do żab. I do żab.
Gdzie?
Do żab.
Bar- jedziemy do Barcelony w Żabce.
No.
Oczywiście nie zapłacili nam za reklamę.
Żabka otwarta?
No.
Nie polecam żabki.
Bo to same zdrapki.
O, ale cię Spike dojedzie.
A skąd wiesz?
Łapka w górę, sub, lajkacz, dzwoneczek. Ding dong.
Fu.
O, rozpuszczam kostkę lodu. Ale zimno.
Mm. Szybko. Trzeba wbić cztery tysiące.
Bo to chyba ci jeszcze dużo brakuje. To byś chyba musiał mieć codziennie odcinki.
Mało.
Może będziesz robił codziennie odcinki o szesnastej?
Nie. Nie muszę. Nie muszę codziennie odcinków.
No wiem, że nie musisz, no ale... Jakbyś chciał wbić. Ja zrobisz takie coś, że na przykład ci brakuje piętnastu pucharków i będziesz się wbijał.
Ale się. O. Mm.
A ile ty masz? trzy dwieście?
No, chyba
No, a ja zaraz będę miał też trzy trzysta.
mm. Uniki z Afryki. Tutaj porobimy.
I mokre to jest?
Ten.
A, dobra, nie.
Mm, cicho bądź.
Ten kontra W.
Mm. Ty nie umiesz mówić. Możesz ciszej siedzieć?
Ostatnio na widzę weszłeś na jego konto.
Tak.
Powiedz, że ostatnio na widzę weszłeś konto. Otworzyłeś się to z powrotem.
Nie ma sensu.
Daj coś do tego odcinka.
Mm. Ała. Chyba będę przeziębiony. Coś czuję.
Nie będzie odcinków na kanale.
Będę. Ale bez gości.
Całą rundę się bijesz z nią i...
No.
Całą rundę, prawda.
No.
Raz ty ją tam dupniesz, raz ona się.
Możesz cicho bądź.
Jakie szczęście. Jesteś na hita. To wygra. Ja moim zdaniem wygra ten Bób.
Hmm. Tutaj tworzę nowy klub, żebyście wiedzieli. Nazwa widzowie.
Team Emil.
Hmm. Wszystko T E O no T E Team G E jak G O opis
My e, lecimy po...
Po o po yy, sto
Nie, top sto.
e nie sto albo no chociaż top dwieście
Zapraszam.
za per i mi miły ej a Okej. Przegląd. Znaczek króla. Od,
No, od dwóch tysięcy, to od tysiąca.
od tysiąca. No, albo niech będzie na razie otwarty. I
Dołączę do ciebie.
no, dobra. I
Będziemy mieli sześć tysięcy pięćset.
no, ile ten odcinek trwa? Nie zapraszam na te kanały, co wyjdziecie. Tylko na ten Paweł i Karolek. dziesięć. A nie. O nie. Hm. Zaraz będzie koniec.
Nazywa ta gra z tymi tatuażami.
E, nie wiem.
Zagraj ostatnio się burza.
Dobra, zaraz coś takiego albo coś takiego innego zagramy na koniec. Co? Nie trzeba, albo nie wiem. Nie będzie. Nie wejdę. Tutaj jedziemy. I pozdrawiam ogólnie yy, kano, znaczy pozdrawiam mojego kolegę Domina i moich rodziców. I tyle. Tutaj Broka jeszcze. Nie, nie pociśniemy go. I właśnie teraz.